Cześć! Chciałem dzisiaj pokazać Wam budowę tego właśnie e-bike'a. Przygotowałem go samodzielnie od podstaw. Mamy tutaj ramę rowerową 26-calową. Z przodu jest koło 26 cali, z tyłu jest koło 24 cale, w którym jest opleciony silnik o napięciu nominalnym 36 V 250 W. To wszystko jest sterowane sterownikiem silnika 1000 W i całkiem dobrze sobie to radzi. Skrzynkę, którą wydrukowałem na drukarce 3D. W skrzynce w pierwszej części znajduje się pakiet ogniw. Powyżej jest cały sterownik silnika wraz z wiązką elektryczną. W rowerze jest zainstalowana manetka i czujnik pas. Dodatkowo silnik ma funkcję tempomatu, więc całkiem przyjemnie się jedzie. Można sobie ustalić daną prędkość i on już utrzymuje to bez dotykania manetki. A tak wygląda rower z bliska. Zacznijmy od przodu. Z przodu pierwsze, co się rzuca w oczy, to światełko. Światełko naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w nocy. Świeci 100 razy lepiej niż te wszystkie lampki na baterię. Jest one podłączone pod pakiet, który znajduje się z tyłu na bagażniku. No i światełko uruchamiamy dłuższym naciśnięciem przycisku plus na wyświetlaczu sterownika silnika. Co do wyświetlacza, na wyświetlaczu mamy takie informacje jak poziom wspomagania od 1 do 9. Obecnie jest ustawiony, można ustawić również od 1 do 5 i od 1 do 3. Dystans, który został przejechany od początku dzisiejszej trasy, u góry czas, który poświęciliśmy na przejazd od uruchomienia silnika. Dalej mamy całkowity przebieg roweru. U góry mamy błędy, czy są jakieś. Tutaj nie ma żadnych błędów. Na górze mamy pobór prądu w amperach, napięcie akumulatora i maksymalną prędkość. I to tyle. Z prawej strony mam manetkę. Mam również przełącznik. Tutaj pod tym przełącznikiem mam klakson. Te dwa przełączniki nie są jeszcze podłączone. Tutaj myślałem nad biegiem wstecznym, ale nie wiem, czy to będzie potrzebne w rowerze. Pod tym zielonym. No i tutaj będą kierunkowskazy. O kierunkach jeszcze kiedyś opowiem w kolejnym filmie. Jak jechałem tutaj do lasu, to nawet mówiłem o tym, co jest z kierunkami nie tak, ale to później. No i teraz tak. Tutaj zamontowałem korbę jednorzędową.
Nowe pedała, nowa korba, korba 46 zębów. Przy prędkości 25 km na godzinę te przełożenie jest ok, można śmiało jechać. Jak widzicie, jest tam też czujnik pas, który jeszcze nie został podpięty, bo jeszcze tutaj będę zaglądał do skrzynki, ale no, niedługo będzie podpięty. Musiałem też wymienić cały suport. Suport musiał być dłuższy, ponieważ korba obcierała mi tutaj o ramę. Ale to nie było z tym problemu. Miałem taki suport od innego starego roweru po prostu ze złomu. W skrzynce. Skrzynka się, jak widzicie, składa się z takich trzech części. Tutaj na dole mamy pakiet ogniw. Z przodu wyjście do ładowania tych ogniw. Mamy tutaj pakiet ogniw 13S10p. W tej części środkowej znajduje się sterownik 1000 W i cała elektronika. No i na górze wydrukowałem taką skrzyneczkę. Jeszcze to przerobię sobie w programie i tutaj dorobię wyższe po prostu te ścianki. No i z tyłu mamy światła. Mamy światło pozycyjne, światło stopu i kierunkowskazy, ale tak jak mówiłem o kierunkowskazach jeszcze tutaj chwilę opowiem w innym filmie. Wymieniłem również siodełko, tak żeby przyjemnie się jechało. Całą elektrykę poprowadziłem tak tutaj po ramie. Wrzucę ją jeszcze w jakiś taki peszel zakręcany, żeby to dobrze po prostu wyglądało. Z przodu mamy hamulce V-brake, one się chyba tak nazywają. A z tyłu jest hamulec. No i tutaj nie wiem, jaki to jest typ tego hamulca, ale tak on wygląda. Znajduje się przy silniku. Jest to po prostu taka tarcza, jak tarcza sprzęgła, to znaczy jak wygląda jak bęben sprzęgła od jakiejś kosiarki. Nie od kosiarki, tylko od piły spalinowej. No i po zewnątrz są okładziny, które się ściskają i hamują ten silnik. Całe koło jest od innego elektryka właśnie, który jeździł na 20-calowych kołach. I zaczynamy od baterii. Z budową baterii bardzo długo się zeszło, ponieważ wszystkie ogniwa są odzyskane. Ogniwa są nowe, ale są odzyskane z nowych po prostu powerbanków, przez co musiałem na każdym ogniwie zmierzyć pojemność i w specjalnym, wcześniej przygotowanym kalkuszu w Excelu porozmieszczałem ogniwa w ten sposób, aby każda cela miała taką samą lub bardzo zbliżoną pojemność.
Robi się takie rzeczy po to, żeby po prostu BMS sobie później poradził z pracą, z ładowaniem tej baterii. Wyprowadziłem sobie po 3 przewody plusowe i po 3 przewody minusowe z tej baterii. Po jednym plusowym i minusowym będzie szło ładowanie tej baterii. No i po 2 przewody do zasilania sterownika silnika. No i tutaj będę sobie już przymierzał baterię do obudowy, którą zaprojektowałem i wydrukowałem na drukarce. Wszystko musi ładnie pasować. Cała obudowa będzie skręcona na szpilki M3. Dlatego M3, bo chciałem, żeby ta ścianka nie była bardzo gruba tej obudowy, żeby to się nie drukowało. I tak to się bardzo długo drukowało, ale dzięki temu, że ta ścianka jest no jak najwęższa, mogłem trochę skrócić czas wydruku. Tutaj właśnie widzimy szpilki i pokazuję, jak to będzie skręcone. Oczywiście wszystkie szpilki są jeszcze za długie. Końcowy efekt już widzieliście na początku filmu. Też drukowałem to w innym kolorze, później to wszystko zostało pomalowane. Na dole baterii zrobiłem taki dystans i całą baterię zapianowałem pianką. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale no chciałem jak najbardziej usztywnić tą konstrukcję, żeby bateria się po prostu nie przesuwała i nie dotykała żadnej ze ścian. Piany też nie jest dużo, zawsze jak będzie trzeba rozłożyć to baterię, uda się na pewno ją wyciągnąć, delikatnie natnie się krawędzie, bo piana jest tylko wokół baterii, nie ma jej na dole i na górze, więc tylko krawędzie delikatnie można odciąć tej piany i bateria powinna wyjść spokojnie. No i dochodzimy teraz do drugiego piętra. Wyciągnąłem sobie już tutaj przewody do zasilania sterownika i przymierzam, czy wszystko pasuje. No i przenosimy się do roweru. Oto jest baza, z której będzie zbudowany ten rower, chociaż i tak ją już widzieliście na początku filmu. Zobaczcie, jak było scentrowane na początku koło. Te koło było uderzone i nie wiem, czy tu będzie widać dokładnie, ale chyba w tym momencie widać, jak jest inna szprycha.
na tym kole. Wycentrowałem te koło, delikatnie jeszcze ma gdzieś tam bicie w tym miejscu uderzenia, no ale to już zostawiłem. No i wziąłem myjkę parową i umyłem cały ten rower, zaczynając tutaj od najbardziej zabrudzonego miejsca. Myjka parowa super sprawa, bardzo, bardzo dobrze to wyczyściła. Ten brud po prostu schodził jak marzenie. Tutaj myję też przednią zębatkę, ale ona i tak finalnie została wymieniona na inną. Jak widzicie, wcześniej była trzyrzędowa, wymieniłem na jednorzędową 46 zębów. I tutaj magiczne przejście na kierownik. Demontuję manetki po to, żeby zdjąć klamki i założyć nowe z czujnikami hamowania. Tu to jedną klamkę właśnie podgrzewam opalarką, bo nie chciała zejść. Z prawą manetką już nie będzie takiego problemu, bo ona jest przykręcana. Jak widzicie, odkręcam też za manetką, jest, za dźwignią hamulca jest dzwonek, który za chwilę będę odkręcał, obłamany, i te mocowanie wykorzystam do późniejszego mocowania przycisków, które znajdują się po prawej stronie. Ale to tak tylko taka ciekawostka. Też przeczyściłem od razu kierownik, no i montuję po kolei, zaczynając od wyświetlacza. Wyświetlacz zamontowałem z lewej strony, bo chciałem mieć pod kciukiem przyciski do zmiany trybów jazdy. I tutaj po zamontowaniu klamek jeszcze musiałem odpowiednio doregulować linki, żeby miały odpowiednią długość. Szybka przymiarka i zajmuję się przewodami przy silniku. Chciałem je bardziej zabezpieczyć, więc wrzuciłem na te przewody rurkę termokurczliwą. Zgrzałem to wszystko i jeszcze owinąłem taśmą izolacyjną, żeby było w czarnym kolorze. No i przyszła pora na montaż baterii. Przymierzyłem ją i tak jak widzicie, wykorzystałem takie dwa profile do przykręcenia tego. Już pokazałem też na początku filmu te profile. Przykręciłem wszystko w miarę sztywno, to się trzymało. Po 100 kilometrach musiałem to wszystko podokręcać i myślę, że skręcę to przednią śrubę na klej do gwintów, ale tak poza tym jest w porządku.
I tutaj przechodzę do montażu napinacza. Na początku napinacz przykręciłem, później po wymianie z przodu tarczy na 46 zębów odkręcałem ten napinacz i te kółko, które jest na napinaczu, przykręciłem na klej do gwintów, bo one no jakoś się tak po prostu luzowało, te prowadzenie na tym kółku się luzowało i po prostu skręciłem to na klej do gwintów i teraz jest wszystko, wszystko dobrze. Nie luzuje się to kółko prowadzące. Przedtem wyczyściłem go ze smaru, który po prostu był, jak ten łańcuch był nowy. Jeszcze teraz go przecieram. Nasmarowałem go oliwką i co? I łańcuch jest gotowy do jazdy. O, tak jak widzicie, teraz smaruję oliwką. Tutaj spadł mi łańcuch, dlatego, bo jeszcze te kółko prowadzące nie było wyregulowane. No i w tym momencie zabieram się za elektrykę. Tutaj Wam pokażę tylko, jak przylutowałem przewody, które zasilają silnik, trzy fazy do silnika. No i cała elektryka, no może kiedyś nagram osobny film, jak to zrobiłem. No bo po prostu jest dużo, dużo tych przewodów, trzeba wszystko, to znaczy dużo i niedużo, jak ktoś wie, gdzie co podłączać, to dla niego to jest pikuś, ale wytłumaczyć to komuś, kto nigdy tego nie robił, no to trochę by było trudniej, by trzeba wszystko po prostu po kolei pokazać. I zregenerowałem sobie właśnie ten przełącznik, który wcześniej już Wam pokazywałem. On był w takim stanie połamanym. Skleiłem go i co? I w miarę ładnie wygląda, pomalowany i wykorzystywałem tutaj mocowanie od tego wcześniej urwanego dzwonka. Przykręciłem też światełko z tyłu, od razu inaczej to wygląda, drugie światełko z przodu. Te światełko, mówię Wam, super świeci, prawie jak skuter.
I w tym filmie to tyle. Resztę prac już robiłem tak bez wyjmowania kamery. To już jakieś takie drobne rzeczy. No i co? Mam nadzieję, że rower mi trochę posłuży. I w przyszłości będę chciał go, powiem wam od razu, sprzedać, bo chciałbym sobie zrobić rower taki bardziej męski, bo to jednak jest taka typowa dameczka.